Czas wyruszyć w trasę i poznać jakichś nowych sąsiadów. Oczywiście z Hello Neighbor. Siemanko, tutaj wakacje jak wakacje, to oczywiście ja, czyli Misowskyy. Dzisiaj nagrywałem po raz pierwszy Hello Neighbor, bo wbili się 60 subskrypcji. <clears throat> No to jakiś specjal malutki może być. Ogólnie, co się stało z serią Fortnite, zapytacie? Tak jakby mam odcinki nagrane, wszystko fajnie, pięknie. Fajnie, ładnie, pięknie chyba. No dobra, nieważne. Tylko że nic nie jest jeszcze wysłane, więc Fortnite'a nie ma, a miał być na 50 subskrypcji, a jest już 60. Bardzo was przepraszam za to opóźnienie. Jeśli przez najbliższy ten tydzień... Nie mogłem wejść, nie mogę wejść, znaczy. O co chodzi? Nie mogę wejść. Dobra, zbagowany Neighbor 3000. Boom. Teraz biorę. O, już mogę. W ogóle z tej serii może się pojawić 20 odcinków, 25, ale właśnie z tej alfy może się pojawić tylko 3. Moi drodzy, idziemy się przywitać z naszym nowym sąsiadem. Zaczynamy życie od nowa i w ogóle próbuję to nagrać po raz trzeci, więc tak jakby... No dobra, po prostu zachwycenia nie będzie, też znam to, znaczy ogólnie pewnie znacie gierkę z YouTube'a i w ogóle, bo kiedyś była bardzo popularna chyba, o ile się nie mylę. Wy to widzicie trochę krzywo ten mój ekran. Masz pudłem! Ej, ale nie! Pułapkami we mnie rzuca! O, jak jasno ładnie. Chłop we mnie pułapkami rzuca, nie wnikam. Okej, więc tak jakby jeśli pewnie będę zapominał, co chciałem powiedzieć, więc za to sorry i tak jakby wejdziemy tędy. Tędy wejdziemy. Ogólnie też gierkę ogarniam. Ja mam dźwięk tak wyciszony. Ej, ja się boję go, naprawdę. Dobrze, że ja mam ten dźwięk ściszony. Bo tu nie ma. Ja chcę na drugie piętro. Ja chcę na drugie piętro, widzowie, naprawdę. Tutaj. A, widzę, że tutaj też telewizja. Wszystko jest. Mamy wytrych. Halo, mogę wziąć? Mogę wziąć ten wytrych? O, dziękuję. I chcę włączyć te kamery. Dobra, wyłączamy kamery. Się go boję.
Mam jego krzesło, mam wytrych. Krzesło bardzo mi się przyda do domu, więc dzięki sąsiad. W ogóle odcinek ma ledwo 3 minuty, a już mogę uciekać prawie. Więc się trochę z nim pobawię. Co jest? Aha, dobra. Więc krzesło postawiamy w moim domu. Fajnie, wytrych też tu ma być. I się prześpijmy. A, okej, więc tak jakby przybliżył nasz się dom magicznie, albo to my mamy jakieś lornetki 3000, znaczy lornetkę. Czemu tam jest exit, a on tam wszedł? On wszedł do wyjścia. Aha. Ej, a mogę to koło? Proszę? A w ogóle też z tej alfy mogą się pojawić nawet 3 odcinki. Nie, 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 w nocy do niego nie chcę iść. Nie. Naprawdę, ja ledwo co gram sobie w tą gierkę. I po tych 5 odcinkach, albo 3, albo nawet 2, albo tylko po tym, będzie od razu alfa 2, alfa 3 i alfa 4. Boję się alfy 2, tym bardziej alfy 3, a najbardziej alfy 4. Potem może być jakiś Secret Neighbor, Hello Neighbor, coś takiego. Więc tak jakby się go boję, z której on może wyjść. I tak jakby może byśmy sobie zza okna zobaczyli, co jest tam potrzebne. Sorry, że tak cicho mówię, bo nawet cicho mówię, ja się jakoś specjalnie nie drżę. Drżę, nie wiem jak zwał, tak zwał. I w ogóle są dźwięki w tle jakieś małe, więc to sorry. I takie szybkie info, może być piosenka na 100 subskrypcji. Nie, wątpię, żeby była, ale może być. Dobra, tutaj jakiś klucz, tutaj jakieś gwoździe. Gwoździe równa się łop, no! Chłop zamiast drzwiami wchodzi oknem. No chłop wchodzi, on się popisuje. Dobra, patrzcie, co ja zrobię. Przeskoczę ten płot i co? A teraz pomyślał. Okej. Bum. Aha. Ej, a chciałeś podlewać kwiatki. Masz konewkę, widzę. Ale masz konewkę. O, weź sąsiad, ty masz konewkę. I może sobie na koniec odcinka go zbaguję. Nie rzucaj we mnie tymi pomidorami. Ja się z nim bawię, żeby odcinek był dłuższy ogółem. O nie. Dawać na drugie piętro, nie! W ogóle teraz się będę drał. Nie umiem tego mówić, dobra? Okej? O, fuck. O nie, o nie, o nie, o nie.
Ja tu zamykam. Ty wtedy nie Jaki on jest mądry! Tylko ja... A jak chcesz wyskakiwać oknem, no to wybij już tą drugą szybę, dobra? Umówimy się. I możesz podlewać te kwiaty, dobra, okej? Możesz podlewać te kwiaty. Dobra, ja idę do domu, sąsiad, ty mnie nie lubisz, ja ciebie nie lubię. Podniosę sobie ten wytrych. Cześć. Patrzymy sobie, jak on będzie podlewał kwiaty. Ale czemu ty biegniesz w moją stronę? A nie, czy ja właśnie zrobię tego buga? Zrobiłem chyba tego buga, że on nie może wyjść. I w ogóle przed nagrywkami, chyba godzinę temu, jak sobie grałem. Czekajcie, klucz? Czekaj, bo po co jest ten wytrych? Aha, dobra, czyli nie klucz, tylko wytrych. A czy ogólnie raz na jakiś czas jest potrzebny klucz, a czasami wytrych. I tym razem to mógł być klucz. Więc znajdźmy coś takiego jak... O, mogę się schować. A! Mam łom. Okej. Ogólnie nie chcę przed wami ukrywać czegoś takiego, że wszystko wiem. No ale naprawdę, raz na jakiś czas może to być klucz. Dobra, więc sobie już to na spokojnie usuniemy. Go odbagujemy, żeby mi się coś nie zbagowało. Ale się chwilę jeszcze pobawmy. Dopóki on nie może wyjść, nie będzie mnie wkurzał, się pobawimy. Co? Co? Co on właśnie we mnie rzucił pomidorem? What? Co jest? O nie. Wiecie, że on tu przyjdzie? On tu przyjdzie, tak? Nie, nie idzie. A kamera mnie namierzyła. O, tu młotek jest. Fajnie. Ale ogółem w następnych odcinkach już. Dobra. Ja mówiłem, że w następnych odcinkach będziemy się tak bardziej z nim bawić i znowu go bagować. Jak się... Ale mnie to drażni, patrzcie. A mogę to podnieść? Wiecie co? Chyba zbagowałem grę. Bo zbagowałem sąsiada i zbagowałem siebie samego.
Chyba to po jakimś czasie mija, tak? Proszę? Czekajcie, mam coś? Mam coś w ekwipunku? Nie. Okej, czyli zbagowałem gierkę w pierwszym odcinku. Całkiem spoko. Ustawienie umiem tu włączać. Zbagowałem grę! Hurra! A ty nic też nie umiem robić, ja w sumie się nawet nie da, bo aktualnie nagrywam nareszcie na OBS-ie. Ale to mnie ciągle drażni. Teraz naprawdę mnie to drażni. W ogóle, ale krzywo się tak czuję jakby teraz, jak tak stoję. Tak krzywo. Sąsiad, przyjdź tu, błagam, nie chciałem cię. Nie chciałem cię bagować. I niedługo może być lepszy dźwięk, o wiele lepszy. No dobra, moi drodzy, więc to by chyba było na tyle. Więc okej. To by było na tyle. Zbagowałem się przez tą głupią pułapkę. No i tak to wygląda. The Escapist 2, nie wiem kiedy będzie, bo ciągle nie mogę wyjść z tego i z więzienia. To jest level easy. Więc tak jakby dzięki za oglądanie. Nie musicie zostawiać łapki w górę za ten fail. Więc po prostu okej, to by było na tyle. Wszystko wyłączone, tak jakby można powiedzieć. Ekran zgasł. I no, gdybym nie zbagował sąsiada, znaczy sąsiada, no tak. I siebie samego, no to by odcinek wyszedł, ale dopiero w następnym odcinku sobie uciekniemy. Tak, mogłem uciec od razu, to oczywiście wiem, ale nie, bo ja chciałem się pobawić. Więc w następnym odcinku uciekniemy normalnie albo znowu tym bugiem. No i co? Jeszcze raz dzięki za oglądanie, subskrypcja, bardzo proszę. I co do tego Valoranta, tak jakby nie wiem, czy będą odcinki. Może będą też live z Hello Neighbor. Nie wiem, nie wiem. Nic nie obiecuję, ale dobra, dzięki za oglądanie. Do zobaczenia i cześć. Teraz naprawdę.